Dzień dobry. Dziś bardzo trudny i delikatny temat przemocy psychicznej. Tyle się mówi i tyle się słyszy o różnej przemocy. Przeważnie zostawia ślady. Przemoc psychiczna nie zostawia żadnych śladów zauważalnych. Nie da się zrobić obdukcji, nie ma siniaków. Przez wiele lat osoby mogą, często muszą trwać w przemocy psychicznej jako ofiara. Czym jest przemoc psychiczna? Według Światowej Organizacji Zdrowia forma nadużycia polegająca na emocjonalnym upokarzaniu, zastraszaniu, manipulowaniu w celu podporządkowania sobie ofiary. WHO wyróżnia kilka rodzajów tej przemocy psychicznej, np. gaslighting, czyli kwestionowanie wypowiadanej czy rozumianej przez ofiarę rzeczywistości, negowanie jej wypowiedzi, wyszydzanie, wyśmiewanie, izolowanie, czyli utrzymywanie jej w przekonaniu, że nikt jej nie uwierzy, nikt jej nie weźmie na poważnie, wszyscy się będą z niej śmiać, nigdzie nie może pójść, bo sprawca wszędzie ma znajomości, on każdego zna od dzielnicowego po burmistrza. Manipulacja, czyli wywieranie presji, siłą przekonywania, ale także innych rodzajów presji. Po to, żeby osoba czuła się winna, po to, żeby można było sterować i manipulować jej emocjami, głównie poczuciem winy. Przemoc ekonomiczna, kiedy w grę wchodzą finanse, ograniczanie ich, odmawianie, wtedy kiedy ofiara przemocy na przykład nie jest w stanie w danym momencie wykonywać pracy zarobkowej. Ponadto zastraszanie, krytyka, poniżanie. Dotyczy to i dorosłych, i nieletnich. Występuje w bardzo wielu grupach społecznych, także w rodzinie. Jakie są tego skutki? Skutkiem wieloletniej przemocy psychicznej może być śmierć, choć trudno w to uwierzyć, tak można zabić człowieka, nie dotykając go palcem. Pod wpływem bycia wielu, wielu lat bycia ofiarą przemocy osoba będzie do tego stopnia zadręczona, może rozchorować się na depresję, może zwątpić w swoją wartość do tego stopnia, że jedynym ratunkiem dla niej będzie próba samobójcza. Przychodzi do mnie bardzo wiele osób będących ofiarami przemocy psychicznej z jednym i tym samym pytaniem. Jak to udowodnić? Mam pytanie do eksperta zatem. Dzień dobry. Jak udowodnić przemoc psychiczną, która nie zostawia śladów?
Dzień dobry. Przemoc W polskim prawie karnym rozumiana jest najczęściej na gruncie artykułu 207 Kodeksu Karnego, czyli chodzi o znęcanie. Polskie prawo karne wyróżnia przemoc fizyczną i psychiczną. Definicja przemocy psychicznej, choć nie ustawowa, ale z grubsza pokrywa się z tą definicją, którą przedstawiłaś z Światowej Organizacji Zdrowia. Jednakże nie jest to działanie kierunkowe, czyli nie ma to działanie nie ma konkretnego celu, żeby tą osobę na przykład w jakiś sposób upokorzyć, czy żeby tą osobę na przykład w jakiś sposób ubezwłasnowolnić, czyli tam powiedzmy sobie odebrać jej tą możliwość decydowania. Nie, to znaczy, to nie jest konieczne. Oczywiście często może się tak zdarzyć, że rzeczywiście jest to działanie nacechowane jakimś zamiarem, prawda, ale to nie jest konieczne do bytu przestępstwa. Jeśli chodzi o kwestię dowodową, no to obowiązują zwykłe te zasady dowodowe, tak jak do wszystkich innych przestępstw. A więc mamy przesłuchania świadków, mamy dokumenty, mamy wszystkie środki typu na przykład jak nagrania.
A jeśli taka ofiara boi się nagrywać, nie ma takiej, bo jest zastraszana, jest też przemoc fizyczna, no ale albo groźba, ryzyko przemocy fizycznej, kiedy ona coś powie, ujawni, poskarży się, kiedy już jest mocno sponiewierana psychicznie, że tak to nazwę, i nie posiada innych dowodów niż własne zeznania, nie ma też tego świadków, to co wtedy?
Też nie powinna się bać taka osoba, dlatego że pracownicy wymiaru sprawiedliwości, czy prokuratorzy, sędziowie, funkcjonariusze policji najczęściej mają tyle doświadczenia, że będą w stanie dobrze ocenić, wnikliwie ocenić zeznania takiej osoby. Jest to bardzo często przeprowadzane tak właśnie wielotorowo, czyli na przykład osoba jest przesłuchana z udziałem psychologa. No wtedy psycholog będzie mógł się wypowiedzieć co do spostrzegania i co do odtwarzania elementów takich wypowiedzi, prawda, przez tą osobę pokrzywdzoną, no i też odnośnie całokształtu tego jej, prawda, stanu psychicznego. No i wtedy doświadczona osoba, czy to prokurator, czy sędzia, no będzie mogła sobie wyrobić pogląd na temat tego,
Wiarygodności tych zeznań.
wiarygodności tego, co się stało. No i w porównaniu potem z innymi zeznaniami oraz wyjaśnieniami osoby, która będzie w takiej sprawie pokrzywdzona czy oskarżona, no więc najczęściej no, wychodzi bardzo dobrze taki stan faktyczny.
Spójny obraz.
Tak, daje się bardzo dobrze ustalić stan faktyczny.
Osoba, która jest wiele lat ofiarą tego typu przemocy, ma bardzo niskie najczęściej poczucie swojej wartości, ma przekonanie, że jest nieistotna jako osoba, nikt jej nie uwierzy, nikt jej nie zrozumie. Ale tak jak mówisz, pracownicy sądów i ogólnie wymiaru sprawiedliwości są doświadczeni.
Tak, oczywiście, no, jeżeli ktoś, nie wiem, miał kontakt z kilkudziesięcioma takimi sprawami, kilkuset sprawami, czy jeszcze w większej ilości, no to jakieś doświadczenie po prostu będzie taka osoba miała, już będzie, nawet już takie osoby, takie doświadczenie niekoniecznie procesowe, ale takie, można powiedzieć, takie międzyludzkie, takie no, quasi psychologiczne. Takie wyczucie, tak.
Wyczucie, tak? Takie wyczucie. Co grozi sprawcy przemocy psychicznej, jeśli, zaznaczę, niezwykle częstym przypadkiem jest zależność też ekonomiczna ofiary od agresora i ona mówi, nie chcę się rozwodzić, bo nie będę miała z czego żyć. Jak go można ukarać w taki sposób, żeby było to zasadne i dla niej też korzystne?
No, polskie prawo przewiduje taką, można powiedzieć, wieloraką pomoc osobie skrzywdzonej takimi czynami. Nie musi to być tylko postępowanie karne. Oczywiście no, zasadniczo tego typu sytuacje kończą się właśnie w sądach jako sprawy karne. No, sprawa karna wymaga przeprowadzenia postępowania przygotowawczego, które najczęściej prowadzi, no w takich przypadkach prowadzi policja pod nadzorem prokuratora, słucha się świadków, następnie kieruje się do sądu akt oskarżenia, gdzie no, przeprowadzana jest rozprawa, prawda, no, wydawany jest wyrok, od tego wyroku można się odwołać.
Może być zakaz zbliżania w takiej sytuacji?
Oczywiście w takim postępowaniu, jeżeli osoba, prawda, sprawca przemocy otrzyma, jeżeli mu zostaną postawione zarzuty, no to można w stosunku do niego stosować środki. Może być to na przykład dozór, który polega na stawianiu się na przykład w policji w określonych terminach, na przykład raz, dwa razy w tygodniu, bądź częściej. No i na przykład nakaz opuszczenia lokalu mieszkalnego zajmowanego wspólnie z osobą pokrzywdzoną. Mogą być jeszcze stosowane różne inne środki, na przykład zakaz zbliżania. To jest też dość popularny środek stosowany w podobnych przypadkach. Jednakże postępowanie karne nie jest to jedyny sposób ochrony osoby, która jest pokrzywdzona w tego typu zdarzeniach. Prawo cywilne zna taki środek, który polega na nakazie opuszczenia wspólnie zamieszkiwanego lokalu z taką osobą pokrzywdzoną, tutaj poszkodowaną.
Więc tego typu środek stosuje sąd rejonowy, Wydział Cywilny bez konieczności prowadzenia postępowania karnego. Oczywiście, jeżeli w trakcie takiej sprawy o usunięcie tego agresora, prawda, z wspólnie zajmowanego mieszkania, sąd cywilny weźmie wiadomość, informację, że taka osoba no, dopuszcza się czynów zabronionych, no to ma obowiązek powiadomić stosowne organy, które będą prowadziły postępowanie. No ale jeżeli nie będzie to takie nasilenie, które uzasadniałoby odpowiedzialność za przestępstwo, no to taka osoba zostanie po prostu usunięta ze wspólnie zajmowanego mieszkania. Te sprawy są prowadzone w takim dość doraźnym, szybkim trybie, czyli na terminy nie musimy czekać pół roku, rok, tylko to jest po prostu bardzo szybko, szybko i ten kolejny termin, jeżeli trzeba posłuchać świadków w sprawie, no to też nie jest kolejne pół roku, tylko to są najczęściej tygodnie.
Czyli to jest jakby dużo szybsza procedura niż taka tradycyjna.
Tak, to jest bardzo szybka i bardzo skuteczna procedura.
Ofiary przemocy, słyszę to bardzo często, boją się odwetu. On mnie będzie nękał. On mi powiedział, że nigdy go nie opuszczę, bo bez niego nic nie znaczę. On mnie znajdzie wszędzie, on się zemści. On będzie nakłaniał nasze dzieci, namawiał, nakłaniał, buntował przeciwko mnie. On znieważy mój wizerunek publicznie. On mnie zniszczy. Co z tym można zrobić?
Po pierwsze, no, z tego powodu takiego ludzkiego sprawy właśnie o znęcanie się, no one są tutaj często trudne, dlatego że do znęcania często dochodzi na przykład w związkach, więc gdzie osoba pokrzywdzona darzy uczuciem osobę, która robi jej krzywdę. No więc bywa, że taka osoba już no, w obliczu tego postępowania karnego przed sądem no, prosi, żeby tą sprawę w jakiś sposób zamknąć, żeby ją umorzyć, żeby po prostu, żebyśmy mogli się rozejść po prostu bez niczego do domu. No, jednakże tak to polski ustawodawca uregulował, że nie są to sprawy wnioskowe, nie są to sprawy prywatno-skargowe, są to sprawy, które prowadzi, no, które prowadzone są z oskarżenia publicznego. No i nawet gdyby akt oskarżenia w takiej sprawie był wycofany, to takie wycofanie aktu oskarżenia nie wiąże sądu.
Mhm.
Sąd może sobie taką sprawę normalnie skończyć i niezależnie od tego, jaki byłby wniosek osoby pokrzywdzonej, jeżeli będzie działała. Oczywiście w postępowaniu nie ma takiego obowiązku, ma taką możliwość. No więc no, to też nie będzie sądu wiązało.
No rozumiem, czyli po tym, czego najbardziej boi się ofiara przemocy, po ujawnieniu prawdziwego wizerunku agresora, sprawcy, to często się wiąże z ogromnym szokiem znajomych, bliskich, rodzin. Mój mąż, mój partner jest narcystyczny, jest psychopatyczny, znęca się nade mną psychicznie. Przeważnie to jest osoba o dwóch twarzach. Ona nigdy nie pokaże tego w towarzystwie, robi to w zaciszu domowym. No ale ujawnienie tego wizerunku, jak rozumiem, jest bezpieczne, jest obwarowane procedurami, które są bezpieczne dla ofiary przemocy i nie ma powodu obawiać się zemsty, tak? Jest chroniona.
Po pierwsze, to rzeczywiście trzeba sobie kilka słów powiedzieć na ten temat. Oczywiście bardzo różnie wyglądają poszczególne przypadki i nie ma takiej jakiejś jednej reguły. Bardzo często jednak widzę w praktyce takie sytuacje, że osoba, która była bardzo mocna i pewna siebie w zaciszu domowym, czy gdzieś tam powiedzmy w stosunku do osób słabych, słabszych od siebie, no ona trochę inaczej zaczyna rozmawiać, jeśli widzi na przykład no przed sobą sędziego, na przykład prokuratora i wie na przykład, że może to się skończyć na przykład w zakładzie karnym. No, taka rozmowa, prawda? Więc takie osoby są wtedy znacznie mniej pewne siebie i takie po prostu, no jak gdyby się wtedy robią takie trochę mniejsze, aniżeli wtedy, kiedy dopuszczały się tej przemocy.
Tracą tak.
To oczywiście tak jest najczęściej. Bywa, że no, ktoś próbuje jednak no, stosować jakiś odwet, groźby, to jednak no, to jest jednak, no, jest to bardzo ryzykowne postępowanie w sytuacji, jeżeli taka osoba usłyszała już zarzuty karne. No dlatego, że no, jeżeli taka osoba rzeczywiście no, grozi popełnieniem innych przestępstw, ona się po prostu naraża na tymczasowe aresztowanie.
Mhm. Czyli to już jest wtedy znacznie bardziej dla niej niekorzystne, żeby choć próbować się mścić.
No tak, to jest bardzo niekorzystne, ponieważ no, polega na tym, że taka osoba zostaje wyjęta po prostu ze swojego życia i umieszczona w celi, tak?
Delikatnie mówiąc. <laughs> I zaczyna nowe życie.
Więc zaczyna wtedy nowe życie, tak? No i wtedy po prostu już nie ma możliwości jak gdyby oddziaływać, ani pogrozić temu pokrzywdzonemu, ani tam po prostu zrobić cokolwiek jemu, dziecku, teściowej, komukolwiek. No po prostu wtedy widzi te ściany celi, kraty w oknach i tyle, no.
I jakby nie ma już możliwości i tej mocy, którą miał wcześniej. Ale wracając do ofiar. Manipulacja wieloletnia często sprowadza się do Jak to mówią ofiary przemocy, on zrobił ze mnie wariatkę. On powiedział, jesteś chora psychicznie. On mi to powtórzył milion razy, ja już chyba sama w to wierzę. Nikt mi nie uwierzy, że ja mówię prawdę. I kiedy sugeruję takiej osobie pójść do prawnika, tak, po prostu może spróbować się czegoś dowiedzieć, to pierwszym odruchem jest zawsze, no przecież prawnik też powie, że jestem wariatką. Nie mam żadnych śladów, nie mam żadnych obdukcji. Stworzyłam sobie jakąś historię, jak to jest.
No, prawnik nie będzie oceniał. To jest bardzo dobry pomysł w takiej sytuacji, właśnie pójść do prawnika. Tego typu pokrzywdzeni, oni bardzo często są właśnie z tego powodu takiego rozbicia psychicznego narażeni na to, że są mało komunikatywni. Często też ma się wrażenie, że no po prostu prezentują jakieś bardzo niespójne treści. Ma się wrażenie, że to oni właśnie są agresywni. Teraz no oczywiście ta narracja sprawcy, jeżeli on mówi tam na przykład jesteś wariatką, czy na przykład no, jakieś inne takie rzeczy, o których powiedziałaś, no to nie powoduje, że automatycznie prawnik, który usłyszy właśnie tą narrację, czy też potem sędzia, to że natychmiast będzie to po prostu no, przyjmował za prawdę. No, więc to zostanie konkretnie przeanalizowane, porównane z innymi okolicznościami w sprawie i z tego po prostu ktoś wyciągnie wnioski. Bywa też tak, że osoba, która jest pokrzywdzona, no, w jakimś sensie tak po prostu przygnieciona psychicznie tą przemocą, działa nieracjonalnie i na przykład no, próbuje jak gdyby no, użyć wszystkich argumentów i wszystkich środków naraz. To czasami niestety jest przeciwskuteczne. Więc to też właściwie no, przemawia za tym, żeby pójść do kogoś, kto już widział takie postępowanie, na przykład do adwokata, który będzie mógł jak gdyby no, postawić odpowiednio akcenty na poszczególnych elementach tej całej sprawy. No i jeżeli nawet takiej osobie będzie zależało na pokazaniu tych wszystkich elementów, to zostaną one pokazane w pewnej kolejności, nie wszystkie naraz. No, wtedy po prostu ta sprawa będzie miała być może większe szanse, żeby po prostu, jak to się mówi, wejść na wokandę.
Czyli nie ma się co bać, prawnik nie ocenia, psycholog też nie ocenia. Zachęcamy do tego, aby szukać pomocy i nie pozostawać bezradnym i bezsilnym. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy po te i inne treści do subskrypcji.